Siema widzowie, dzisiaj znowu gramy w Bed Wars i jem makaron.
Słychać mnie? Słychać mnie?
Mhm.
O, wpadajcie na kanał Res pięć sześć trzy, bo tam lubię słuchać jak w galoty, no.
No, no. Tu gramy.
Nagrywam dziwno odklejone rzeczy, wiem, widzowie zachowują się czasami dziwnie, ale no nie wnikajcie, nie, nie wnikajcie.
Dobra, ja już na kogoś idę, tylko kupię sobie lepszy mieczek, nie?
Dobra, możemy, możemy iść już na... Widzę z daleka jaki to kolor.
To znaczy, że przynajmniej nie jesteś.
No chyba szary albo... Dobra, idę na szary. Ale w szarym nie ma żadnej osoby.
Ja idę pod jaksy. Ej, czerwoni już wyeliminowani?
Nie, czerwonych nie było od początku.
Aha. Zieloni nie mają łóżka, niebieski nie mają łóżka.
Mówiłem ci.
Ale
Idę do szarych.
kupiłem ochronkę.
Już szczerze nie mają łóżka. Dobra, ja w tym czasie idę do...
Idę teraz na szmaragd.
Padłeś?
Nie, ja ciągle żyję, idę na szmaragdy.
Nie wiem, kto, to kto inny musiał spać.
O, zielony, coś ze zielonych spadł.
Ja idę na różowych.
Okej, ja zbieram wszystkie szmaragdy, jakie są na środku.
Że tylko mi nie starczy. Muszę dokupić.
A ja idę.
Będę musiał.
O, ja mam trzy te, trzy diamenty i osiem szmaragdów.
Aj, dużo.
Ej, ja chyba kupuję obsa. Dobra, kupiłem obsa.
Dobra. Przyda się na pewno.
Ej, fajnie już nie będę, ej, fajnie oni będą nagle zdezorientowani, że my na starcie gry już mamy obsa, nie? Ale mam obsa.
O, w sensie, o, o, kupić jeszcze żyje!
Jezu, my... Czemu ja kupiłem czternaście mieczy? Zamiast, ja chciałem kupić wełnę, a kupiłem miecze.
Gratulacje użytkowniku, nie myślisz.
Ja tak kupiłem chyba z osiem mieczy.
Fajnie.
Przynajmniej nie będę musiał kupować mieczy.
Ej, aha. Ym, uważaj, bo głównym przeciwnikiem teraz u nas jest.
Czekaj, ja kupię.
Zniszczyłem. Ej, chodź, ej, chodź ze mną na różowych.
Dobra, już idę. Czekaj, tylko, czekaj, tylko jeszcze kupię fireballa, bo fireballe są opinie.
Różowi są na... Dobra. W sumie też kupię.
Dobra, a gdzie ty jesteś?
W bazie, bo teraz zginąłem, elo.
A, dobra. Mam szybko, szybkie diaksy.
Pamiętajcie widzowie, żeby wbijać na kanał.
Pamiętajcie widzowie, żeby... Ale na pewno to wrzucisz.
Mhm, wrzucę prawdopodobnie.
Prawdopodobnie.
No tak, wrzucę.
Ale moja... Ale mnie też musisz promować, wiesz o tym.
No dobra. To się promuj sam. Ja cię <laughs> promować nie będę. No to wbijcie na Res pięć sześć trzy, bo on tam w ogóle jest najlepszy.
No bo mam więcej od ciebie subskrypcji.
Dobra, nie chwal się tak.
No ja mam dwieście albo i nawet więcej.
No masz dwieście pięćdziesiąt, a ja mam siedemdziesiąt. Tak, wygrałeś, brawo.
Ty masz chyba tak osiemdziesiąt. Ta liczba też jest fajna. Tak jak masło. Czy masło jest takie fajne? Bo ja wiem. Jakby ty jesteś fajny.
O kurde.
O! Jak ktoś idzie do naszej bazy, czy nie?
Nie, nikt nie idzie, ale w pomarańczowych, w różowych jest dwóch.
Nie wiem.
Ja sobie może pójdę od tych różowych, bo jeden idzie.
No, lo, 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 no, różowi nawalają strasznie fireballami. Ja, ja muszę kupić fireballa i się do nich dostać. Bo T N T albo cokolwiek, nie wiem.
Ja już mam tego.
Ja teraz...
Diamentowy kilo.
Ja robię do nich szybki wjazd.
I tak robię fireball.
Szybki wjazd.
Szybki wjazd to robię ja. No nie, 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 to, ej, oni są niesamowici. Oni wygrali w grę w ogóle już. Ja, jak oni to robią? Oni tak szybko obudowali łóżko.
Jest dwóch.
Jezus.
Ej, ale my mamy... A przecież my mamy obsydian, nie?
No mamy, mamy, spoko.
Z tym to się nad nie musimy martwić, ale... To jest grane, ja cię obserwowałem. Leciałem fireballem. Prawie im łóżko zniszczyłem.
A oni też co robią już obsa.
Serio?
No.
Serio. Fajnie. Ej, myślałam przez chwilę, że...
Czekaj, to potrzebujemy ten diaks kilof, nie?
No.
Sprawdź, czy na pewno mają.
Tak, już, już, już zabudowują. Już zabudowują dosłownie.
Świetnie.
No znaczy, no... Teraz ten problem, że nie świetnie.
Bardzo się z tej informacji cieszę.
Są u nas?
No byli.
Aha.
Ale się skapnęli, że mamy inną obudowę.
O kurde. Ripłem z diamentowym kilofem znowu.
Amen.
Na szczęście w Ender Chestie mam trochę, mam trochę golda.
Na wszelki wypadek zabuduję jeszcze bezpiecznie.
Ender Chest. Diaks kilów, dziękuję. O, terakota tam będzie naprawdę lepszy pomysł niż y, sam, y, wiesz.
Wiem, wiem, wiem.
Niż sama wełna. Czekaj, tylko też sobie wezmę lepszy mieczyk.
No mój mnie więcej.
Aha, ale jak kupujesz mieczyk na zapas, to...
Ja kupuję patyk, odrzut jeden.
Aha, to nawet O P to jest.
Nie, że coś, ale tu mamy nieproszonego gościa. E, no.
On ma diakseta, no. I, i, diaks, i diaks mieczyk. Czy jest sens już grać? Czy jest sens już grać?
Pewnie tak. Musimy go zabić. Ja mam jednego asa w pier... pierduszku. I puszku. Ej, nie nawalaj do nas!
A, mamy strzałę. Teraz się przerzucam do Voida.
Kurde. Nie trafiłem fireballem.
O kurde, trafił mnie.
No mnie też.
No to problemy. Ło. Nie trafił. O, odbiłeś.
Marcel!
No. Nie, dobra, ja już nie gram tej areny.
Moje!
To jest najgorsza arena ever.
Wiem, teraz do nas idzie, tak? Nie. On tu jest cały czas, kurde. Ale nie wyszedł. Ale cały czas to jest gra. Musimy to jeszcze wygrać.
Ta, wygrać. Mhm, na pewno to wygramy.
Nie, nie no. Ej, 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 panie! I tak nas nie trafi.
Też mam łuk. Stary, ja też mam łuk.
Ale ty masz, ale ty masz cela jak zeza. Bo ty masz cela i strzałę.
To chcesz łuk?
Ty masz cela jak sto groszy. Jak grosz.
O, dobra, nie, daję mu.
Aż wyrzucam twoją strzałę tutaj.
Przylazł was, dobra, jesteśmy rip, jesteśmy rip, jesteśmy rip.
A on w ogóle ma... Nie, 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 nie. On wie to rip. No to prawda. Jesteśmy rip. Ej, ich jest tutaj dwóch.
No wiem, jestem ślepy chyba, nie?
Wszyscy dzisiaj świętujemy. Tralalala, la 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 la.
A gdzie ten drugi?
Zabiłem.
O dobra, oni stracili wszystkie hity.
No wiem. I masz szmaragdy. Że, że mogę coś kupić z szmaragdy? Nie, nic. Mam trzy szmaragdy dosłownie.
Kurde, ja nie mam golda.
Mam, ja mam dużo golda. Od tego typa chcesz?
No chcę.
I wy, wy widzicie, jaki kanał promować? Widzicie, jaki kanał to jest najlepszy. Gdybyś nie kupił tego obsydianu, to nie wiem, to nie wiem.
Byśmy już ripli dawno.
Tak.
Ej, idziemy do nich? Ja, idzie, musimy do nich iść, nie?
W sumie oni teraz nie mają dobrych itów. Ale my też nie mamy dobrych itów. W tym jest problem.
Ale też niebiescy na niego idą. Znaczy niebieski.
Jeden niebieski, tak?
Oni zabiją tylko nie. No dobra, zostaliśmy tylko my i ci różowi.
Aha.
No nie! No nie! Nie, ja nie mogę. No przysięgam, zaraz się normalnie skupam w gacie.
Możemy się kupać.
Jakbyś widział to, co ja tam zrobiłem.
A niby ten kanał promuje e, family friendly. Nie chcę nic mówić, ale twa... fajnie, ja mam łóżko. Żyjesz tam? Halo, Andrzej!
Nie żyję, bo nas jakiś chłop nie wysadza z T N T.
Czyli gdzieś, czyli nie żyjesz.
No wysadził mnie. Czekaj, kaczka mi pomoże.
Ale, ale mnie nie.
Kaczka! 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 Kurczę, się zaraz wywalę. Czemu? Czemu? No nie, no to była najgorsza arena ever.
A ja jeszcze żyję, spokojnie.
Całą grę się zajmowaliśmy tym, całą grę. Tymi różowymi. No, no i chyba to były ostatnie chwile twoje.
Dobra. Na, je, na pół serduszka?
Tak.
O kurde, stary, ja jestem obok ciebie. Tylko ty mnie nie widzisz. Ale mogę wejść w twoje oczy, nie?
No i co będziesz mną sterował? <laughs> No wiem, to było drętwe to.
Różowy z jednej strony mają... No są obsydianowi. Jeden już odzyskał diakseta i spadł do Voida.
Nie? Nie powiesz.
Za to drugi jest na szmaragdach i na ciebie idzie, więc... Polecałbym ci coś tak, z jakąś taktykę czy coś.
Mówisz coś o taktyce? Czy nie?
No nic nie mówiłem jednak.
<laughs> Ja nie mogę. Ej, ja się boję do niej iść, wiesz czemu?
Czemu?
Bo oni jednak nie mogą, mogą fireballem strzelić. Fireballem.
Dobra, czekaj, aż oni na ciebie pójdą i ta arena się kiedyś skończy. I będzie remis. Ale fajnie go robi.
Jakby, co z tego, że mam diakseka, full diakseta,
Od...
jak ja się boję, że on nie mogę wysadzić! Żul, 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 żul. Tu u mnie jest, prawda? On tu u mnie jest, prawda?
Aha, jest.
No i znowu nie ma diakseta. Dobra, let's go, ale plusy i minusy są takie.
Chłopiec u ciebie, więc jak teraz się odwrócisz...
A gdzie jest?
No w bazie.
W mojej bazie, czy w której?
No twojej. Ale nie ten Krzysio jeden zero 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 dziewięć nadal ma seta Diax.
Gdzie jest moja? Dobra, a jakby mnie zrobił. No właśnie o to mi chodzi! Jak ty to przyszedł, kolego?
I ty każdego robisz. Kurczę, gdybym nie spadł w taki głupi, gdybym nie dednął przez taki głupi sposób.
To może być jeszcze ze mną tutaj był. Jakby to ca- cały czas nagrywasz, nie?
Aha.
Dzieciaczki, teraz wiecie, jaki kanał oglądać.
No, mój chyba nie.
Nie no, rozchmur się. Ej, bo wiesz, wiesz co ja bym zrobił? Ja bym poleciał tam fireballem, ale nie wiem, czy dolecę.
No, jest na dachu.
No i Flaks.
Różowi wygrali. Ty mnie, ej, ty jesteś top trzy, ty jesteś top dwa, jeśli chodzi o zabójstwa. A to gramy jeszcze raz, nie?
No. Ale tu, ale tutaj nie, zamiast zakrętasa będzie łódka. Nie, nie będzie.
B, no.
To klasyczne i szybko, szybko, szybko.
Tak, trzy, no.
Klasyczne, dobra, nikogo nie ma. Możesz wbijać.
Okej, dobra, morski chyba. Czy różowy?
No, tak.
No znowu ten sam typ! Co, gramy z nim już w te areny.
No nie, dobra, to jest on, ale
W tamtym odcinku z nim graliśmy i jeszcze w tym odcinku z nim graliśmy.
w poprzednim odcinku nie. O nie, świnka Peppa, świnka Peppa mi da klapsa! To było w poprzednim odcinku. A w tym odcinku wow, Stevie mi dziarła!
Czekaj, bo ja tu nadal mam mój makaron.
Wow! Makaron? Rzucam cię brzoskwinią, o kurde, mój laptop. Komputer. Ej, ej, rzuciłem, ej, rzuciłem, rzuciłem brzoskwinią i mi się zrobił blur screen.
Aha.
Nie wiem, ja się na tym nie znam.
A wiesz, że ja kiedyś miałam już blue screena na tym komputerze?
Co miałeś?
Miałem już kiedyś blue screena na tym kompie. A! Już nie mamy łóżka!
Ale to było w poprzednim odcinku, Mark.
A ja nie żyję! To będzie najszybsza arena ever. Dobra, dobra, nadal będę jadł makaron.
O nie, różowi! O nie, znowu w różowych. To został mi tylko jeden wybór. Muszę się z nim bić. Może tu przyjdzie jeszcze parę typów. Ale tu i tak nie ma go łóżka, ziomuś. No nie ma! No nie ma! No co? Dobra, łódka, dawaj.
O.
Różowi, różowi, teraz my różowi. Igor Pre. Ej, co to jest Igor Pre dwa dwa jeden?
No Igor Pręt, sam jakiś Igor Pręt.
Różowy. Jesteś w różowy?
Aha, chyba tak.
Chyba.
Dobra. Ale znowu jest ten Kamil Huka? Nie, to jest jakiś Ronaldo Goat.
Ale też mamy do czynienia z Igorem.
Jaki Igor?
Igor dwa dwa jeden.
Igor Pre.
Igor Pre dwa dwa jeden, no. Muszę dojechać mojego, no, mój super, znaczy mój, znaczy,
Coś czuję, że on będzie najbardziej O P.
Ej, słuchaj. Ej, a wiesz czemu nazw... Ej, widzowie, a, a powiedz wam czemu się, czemu mam nick res, res pięć sześć trzy? Bo kiedyś koledzy mnie przeżywali, nazywali mnie kiedyś Rura. Tak mówię, rura, rura i wiesz co mi, jak tak mówię ciągle rura, rura, to mi wyszło res pięć sześć, wyszło mi res i mówię, jakieś liczby pięć sześć trzy. No i teraz wszyscy na mnie w szkole mówią res pięć sześć trzy.
Ta jasne, res pięć sześć trzy.
A kiedyś, znaczy no res. A kiedyś miałem przezwisko Rura i chciałem tak mój kanał nazwać. Rura dwa dwa jeden. No i tak, a tak się złożyło, że wasz ulubiony YouTuber <laughs> ma nazwę res pięć, no nie wiem czy ulubiony. Jeśli są hejterzy, to wysuńcie pachy i powiedzcie pif paf.
<laughs> Powiedz.
<laughs>
Wysuńcie pachy. Dobra, wysuwam pachę i mówię piwko.
Czy ty mnie nie lubisz?
No, no lubię.
Do mojego kanału zapisz. Bo czy mnie lubisz, to ja mam, mam, mam głęboko gdzieś, ale czy lubisz mój kanał?
Nie, nie oglądam go nigdy.
Nawet mogę...
Bo ty rzadko wrzucasz filmy bardzo. Ja też. Nigdy nie wrzucałem, ale teraz wrzucam.
No wiem.
Wróciłem!
Tak jak ten. No i dzieciaczki, dajcie suba i lajka, bo kiedyś Marcel zrobił taki filmik, bo was zjem.
Tak.
Selbicki. Bo was, o, bo, bo my was zjem.
Czyż ty właśnie zlikował moje imię? No nie!
Ja.
Nie, to jest niesamowite.
Ale mam kombo! Dobra, zabity.
Nie, dobra.
Ale zrobiłem mu...
Ja, ej, Igor, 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 pana mnie, pana mnie, panie Res. Ja nie mogę w te areny, ja naprawdę nie mogę w te areny.
Nie! Zginąłeś?
No.
Ja to dokończę za ciebie, pomstę cię.
Dobra, a ja będę ja. Dobra, czekaj chwilę.
I tak to nie ma sensu grać, więc... Nie no, no wiedziałam, że nie dolecę. Dobra. Nieważne. Dobra, e, łódka, następna gra. Szybko, Marcel! Zieloni, Marcel jesteś? Zieloni! Nie, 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 nie! Biali, biali, Marcel, szybko! Biali! Marcel! Marcel! Marcel, czy ty mnie w ogóle słyszysz?
Tak, słyszę cię, tylko miałem wyłączony mikrofon. Wybij do mojego, bo nie zdążyliśmy.
Dobra, to poczekaj. To nie obuduję łóżka i zrobię...
Israel tacos,
Może, może, chociaż, może pokonam chociaż jednego typa.
tacos. A wyjdziesz i zagrasz ze mną?
Nie, bo chcę dokończyć. Bo chcę zrobić to. Ja w ogóle łóżka nie obuduję.
Aha, dobra, jak nie chcesz ze mną grać, to...
Może... Nie!
Ale proszę daj.
Ale nie, da, nie chcę czekać tyle za tobą.
Dobra, no Jezus, bo ty chcesz.
No.
Ciągle muszę robić. Ej, idź, idź do lobby, bo jak ty. Ciągle muszę robić, co ty chcesz.
Bo ja jestem królem, a ty bambiczkiem. Chyba już nie ma sensu grać.
Dobra, jestem. Zieloni klikaj. Tym razem zieloni. Dwójki to i klasyczne. Dawaj, zieloni.
Idę do ciebie, czekaj.
Zieloni, zieloni, zieloni.
Jestem wzię... No. A, dobra, miałem laga. Forever we tacos.
Ja, ja za chwilę... Wiesz, jak zjesz taco, to będziesz szrał jak pijany.
Tacos.
O!
Forever.
<laughs> Tymczasem tymczasem pięć minut później.
Tacos. To nie, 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 nie. Tacos. It's raining tacos. Miam, miam. O kurde, no.
Strike, strike. No właśnie strike, Counter Strike.
It's raining tacos. Miau, miau, miau. No, klawisze trwało.
Jeśli chcecie odcinki z Martinem z Counter Strike'a, o ile, o ile go ma, to no.
Tak, tak, ja mam, trak- ja mam, ale którego? Jeden, jakiego?
jeden sześć.
No to nie mam.
No to wydaj sto złotych i graj.
Nie. A nie masz najnowszej dwójki?
Nie dwójka jest do niczego.
Czemu? Nie. Ale jest za darmo. No wiem, dwójka jest gorsza, ale jest za darmo. It's right.
Poświęciłem się.
Poświęciłem się po nic.
O, zrobiłem telesrakę i się tepnąłem do ciebie.
O, żółci nas idą oczywiście.
Żółte są nie powiem co. Tylko majtki.
It's raining tacos. Miau, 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 miau. It's raining.
<laughs> No właśnie, Marcel chyba za dużo zjadł ostrego.
Kepsa. It's raining tacos.
Oni do nas
Forever tacos.
training.
And close your eyes. It's rain. No co? T N T?
Tacos. Mniam, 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 mniam.
Nie, dobra, ja nie gram w tą grę.
Nie chcesz?
Nie, ja już Bedwarsy nie gram. Dobra, widzowie, koniec odcinka, epa.
Chcesz jakieś S M albo coś?